Miała się zacząć ostatnia konkurencja. Ale małe syrenki i syrenki bobaski jeszcze nie przypłynęły. Nigdzie nie możemy ich znaleźć. Pomożecie nam szukać? Jasne, że pomożemy. Zaraz się tym zajmiemy. Dobrze, że nadal mamy naszyjnik Neptuna z ostatniej wyprawy do Dreamtopii. I dobrze, że możemy oddychać pod wodą. Jesteśmy lalkami. Skipper i ja zostaniemy tutaj. Gdybyście coś znalazły, wypłyńcie do nas. Hej! Widziałaś gdzieś małe syrenki? Albo może syrenie maluszki? Ja spróbuję. Mówię po rybiemu. Ostatnio widziała je przy wodorostach. W takim razie płyniemy! Ha? A co to? Pewnie zgubił ją syreni bobasek. Często pływają z tęczową posypką? Właśnie takich śladów szukamy. Płyniemy za posypką. Jejku, jak pięknie! Spójrz, ślady posypki prowadzą na plażę. Płetwa do góry! Wiem, gdzie są maluchy. Chodźcie za mną! Tu jesteście! Cały dzień tak się zamartwiałam, że prawie pogubiłam łuski. Znaleźliśmy mnóstwo posypki, ale brakowało nam do niej lodów. Przepraszam, nie umiałem oprzeć się tęczowej posypce. <laughs> Rozumiem to. Najważniejsze, że się odnaleźliście. Dzięki, że uratowałyście tęczowe igrzyska. Nie ma za co. No pewnie. Zawsze pomagamy przyjaciołom albo zaprzyjaźnionym syrenkom. Przygotujmy się do wyścigów. Nie dam rady. Objadłem się lodami z posypką.